Czwartek, dwudziesty piąty dzień lutego, Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na aktualności z Wrocławia w dzisiejszym dzienniku siedem jeden News, w którym już za chwilę. Don Walsh odwiedził Hydropolis. Warsztaty antydyskryminacyjne. Impel Wrocław przegrywa w Pucharze C E V. Don Walsh jest jednym z dwóch naukowców, którzy jako pierwsi na świecie pięćdziesiąt sześć lat temu dotarli do najgłębszego miejsca na Ziemi, tak zwanej głębi Challengera. Dziś ten wybitny oceanograf, a także odkrywca odwiedził Wrocław.
Don Walsh w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku przy wykorzystaniu batyskafu sięgnął dna rowu mariańskiego na głębokości blisko jedenastu kilometrów. Dziś odwiedził Hydropolis, jedyne w Polsce centrum wiedzy poświęcone wodzie.
And so when I came here last night, uh, just to have a walk about and uh, look at what you're doing, this is so impressive. I've never seen anything like this in the world.
Byłem tutaj zeszłej nocy i spacerowałem po Hydropolis. Zobaczyłem, co tutaj zrobiliście. To miejsce naprawdę robi wrażenie. Nie widziałem nigdy nic podobnego. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj dzisiaj być.
Things happen. So I'm so happy to be here.
To wielki zaszczyt dla nas, że jednym z pierwszych wielkich gości, którzy odwiedzają to miejsce, jest Don Walsh, człowiek, absolutna legenda światowa. Starczy powiedzieć, że dwudziestu paru ludzi było na Księżycu, a na głębinach jedenaście kilometrów na dnie Rowu Mariańskiego tylko trzech. To rzeczywiście wspaniała okoliczność, ale przede wszystkim wspaniały człowiek, którego y, znamy już wcześniej, dlatego że specjalny film został przygotowany, jest prezentowany w Hydropolis, tutaj właśnie o tym niezwykle skromnym, fantastycznym człowieku.
Właśnie w Hydropolis znajduje się jedyna na świecie replika batyskafu Triest, w którym badacze dokonali swojego wyczynu. To właśnie dzięki nim i ich osiągnięciom wiadomo, że nawet na tak wielkiej głębokości, w skrajnie trudnych warunkach i ponad tysiąc razy większym ciśnieniu istnieje życie.
<clears throat> One thing people ask me all the time, fifty years, every year, all the time, were you scared? No, I wasn't scared. It's like a test pilot with a new airplane.
Ludzie pytają mnie cały czas przez pięćdziesiąt lat każdego roku, czy byłeś przerażony?
You, you work with it. We worked seven months on Guam making testing dives before we actually made the deep dive.
Nie, nie byłem. To jest tak, jak pilot testuje nowy samolot, pracujesz z nim. Ćwiczyliśmy siedem miesięcy, zanim wyruszyliśmy w podróż.
So we pretty much knew the old girls' habits, the noises and what was good, what was usual, what was unusual.
Braliśmy pod uwagę różne scenariusze, co może pójść dobrze, a co źle.
We thought of every scenario.
What could go wrong, what could go right.
Powiedział coś, co może zabrzmi w moich ustach nieskromnie, ale powiedział, że to jest najpiękniejszy tego typu obiekt na świecie. Tego typu obiekt oczywiście. I nie biorę tego do siebie, bo w końcu y, ogromna armia ludzi pracowała nad tym y, ostatecznym efektem, ale on y, mówił o, o jego pięknie w sensie funkcji edukacyjnej. Funkcji, którą wymyśliliśmy sobie od samego początku, że jest to miejsce, gdzie zarazimy młodych i bardzo młodych ludziom tym, co, co powinno cechować społeczeństwa tej i następnej generacji, czyli szacunku dla środowiska naturalnego, szacunku dla wody jako tego rzadkiego niestety, coraz rzadszego medium na świecie.
Don Walsh brał udział w kilkudziesięciu ekspedycjach naukowych, a jego nazwiskiem nazwana została jedna z grani w Arktyce. Napisał wiele artykułów i książek. Poprowadził blisko tysiąc pięćset wykładów o tematyce oceanicznej w kilkudziesięciu krajach na całym świecie.
We Wrocławskim Centrum Rozwoju Społecznego zorganizowane zostały bezpłatne warsztaty antydyskryminacyjne pod hasłem Stereotypy, uprzedzenia, dyskryminacje. Podczas spotkania, drodzy Państwo, uczestnicy dowiedzieli się, czy i jakimi stereotypami posługujemy się na co dzień, a także zapoznali się z procesami szeroko rozumianej dyskryminacji. Warsztaty pod nazwą Stereotypy, uprzedzenia, dyskryminacja mają na celu przede wszystkim uświadamianie, jak łatwo jest wpaść w pułapkę tak zwanej dyskryminacji. Uczestnicy kursu, wykonując proste ćwiczenia w grupie, mogą samodzielnie odkryć, jakimi stereotypami posługują się na co dzień.
Mogły doświadczyć sytuacji, kiedy poznają swoje silne strony, swoją władzę w grupie, w społeczeństwie, w swoim otoczeniu i dzięki temu mają możliwość później reagować zarówno w sytuacji, kiedy widzą dyskryminację, jak i wtedy, kiedy może same będą dyskryminowały kogokolwiek.
Najciekawsze były działania warsztatowe. To był ogólnie jeden wielki warsztat, natomiast mieliśmy na pewno pewne mm, zajęcia, y, które pokazały nam tak naprawdę to, czego, to, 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 co jest oczywiste dla nas, ale nad czym się nie zastanawiamy w normalnym życiu, prawda? I dopiero kiedy sobie sami to uświadomimy, to zobaczymy, czy, że właśnie jesteśmy cały, codziennie jesteśmy dyskryminowani, ale sami też na przykład dyskryminujemy. Jeden właśnie tutaj z wniosków naszego dzisiejszego warsztatu. Nawet jeżeli nie chcemy, prawda, to robimy to czasami. Oczywiście jest to związane nie tyle z naszą jakąś tam złą, złą wolą, ale też ze zdenerwowaniem albo z jakimś właśnie dziwnym dniem i tak dalej. Natomiast no jest tak, jest tak i na pewno nie wmawiajmy sobie, że tak nie jest.
A celem spotkań jest również przekazywanie wiedzy z zakresu przeciwdziałania dyskryminacji i umożliwienie mieszkańcom łatwiejszej integracji. Warsztaty przeznaczone są z myślą o wszystkich mieszkańcach miasta.
Warsztaty stereotypy, uprzedzenia, dyskryminacja to są jednorazowe spotkania mieszkańców Wrocławia, którzy są zainteresowani swoim rozwojem osobistym, które chcą się dowiedzieć czegoś więcej na temat pewnych mechanizmów, które mogą ich otaczać.
I często powodują, że mamy okazję poznać osobę, która myśli podobnie, mieszka w tym samym mieście, może łączy nas coś więcej niż tylko zainteresowanie tą tematyką. Można po warsztacie pójść razem na kawę, na spacer, także myślę, że, że to też jest taka szansa na to, żeby się też zintegrować z innymi mieszkańcami.
Umiejętność rozmowy ze sobą to jest najważniejsze. Czy to jest czarny, biały, żółty, czy jakikolwiek inny człowiek lub też, nie wiem, więzień, czy, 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 czy jakiś inny, prawda, jakaś inna osoba, to na pewno musimy ze sobą rozmawiać.
Udział w zajęciach jest bezpłatny dzięki finansowaniu ze środków gminy Wrocław. Najbliższy warsztat odbędzie się dwudziestego trzeciego marca o godzinie trzynastej trzydzieści. Ze względu na ograniczoną liczbę miejsc uczestników obowiązują zapisy. Najlepsi tancerze, świetna muzyka, a także niezapomniane emocje. W pierwszy weekend marca Magnolia Park zamieni się w najbardziej roztańczone miejsce na Dolnym Śląsku. To ostatnie chwile, aby właśnie teraz zgłosić się do szóstej edycji Bitwy na Taniec. Najbardziej uzdolnieni tancerze spotykają się piątego i szóstego marca na scenie największej galerii handlowej w naszym regionie. A wystąpią młodzi i starsi, grupy, a także soliści. Ilu uczestników, tyle także technik i pomysłów, no ale tutaj warto zaznaczyć, najbardziej będzie liczyła się dobra zabawa. Bitwa na taniec to prawdziwe święto tańca, które z każdym rokiem cieszy się coraz większą popularnością. W tym roku organizatorzy spodziewają się kolejnego rekordu. Dlatego już teraz zaproszeni są wszyscy. Wszyscy ci, którzy kochają taniec, grupy, soliści, całe rodziny. Tancerze mogą także wysyłać zgłoszenia do pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku na adres bitwa na taniec kropka wrocław małpa gmail kropka com. Uczestników oceni natomiast wyjątkowe jury. Występy będą komentować Maciej Gleba-Florek, tancerz, choreograf, zwycięzca, a obecnie juror programu T V N You Can Dance, a także Maciej Mołdoch, popularny tancerz, choreograf i finalista między innymi programu Go to Dance. Ponadto Marta Mościcka, tancerka, choreograf i wielokrotna finalistka Mistrzostw Polski w hip-hopie. We Wrocławiu jest bardzo wielu utalentowanych młodych ludzi. Przypomnijmy, to będzie szósta edycja Bitwy na Taniec, która jednorazowo gromadzi setki uczestników. Siatkarki Impela Wrocław odpadły z rozgrywek o Puchar C E V. W środę w rewanżowym meczu rundy Challenge wrocławianki przegrały przed własną publicznością z Galatasarayem Stambuł jeden do trzech. Przypomnijmy, w pierwszym spotkaniu w Stambule turecki zespół także wygrał trzy do jednego.
Stawką tego spotkania był awans do półfinału Pucharu C E V. Atut własnego boiska nie pomógł Impelkom. Zadanie było następujące. Wrocławianki musiały pokonać rywalki ze Stambułu trzy do zera bądź trzy do jednego. Pierwszy set zakończył się wysokim prowadzeniem Impelek dwadzieścia pięć do piętnastu. Wystarczyło, aby zwyciężyć w drugiej partii, ale set po bardzo zaciętej walce zakończył się wynikiem dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu, a następnie dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu. I to właśnie trzeci set, który Impelki musiały wygrać, by myśleć o awansie do kolejnej fazy pucharowej, przyniósł najwięcej emocji w tym spotkaniu.
W trzecim secie było tak, że prowadziłyśmy nawet, były, były te punkty przewagą dla nas, natomiast, natomiast nie wiem, czy to jest chwila po prostu rozprężenia, jakiegoś straty, utrata koncentracji. Do końca nie wiem, z czego to wynika, natomiast konsekwencje są, no, można powiedzieć, tragiczne dla nas, tak? Kończymy, kończymy przygodę z rozgrywkami takimi międzynarodowymi.
Przewaga tutaj wzrosła bardzo wysoko, aczkolwiek później nasz zespół grał i odrabiał te zaległości, także gdyby nie może kilka błędów, które popełniliśmy niepotrzebnie w tej końcówce tego seta i to my tak naprawdę oddaliśmy tam jakby inicjatywę, gdzie już przejęliśmy tę inicjatywę, wygrywaliśmy już wszystko, co, co tam się dało. No szkoda, że tego, te, tego nie dociągnęliśmy. No przede wszystkim szkoda, że nie wygraliśmy tego meczu za trzy punkty.
Hard game because I think they start uh, um, from the first step to, to start really strong to impeach our players, our players.
To był bardzo trudny i twardy mecz, ponieważ Impelki od samego początku przycisnęły. Było ciężko. Od pierwszego seta, potem jednak po dwa jeden dla nas miałyśmy już awans i to nas ucieszyło.
So after uh, two one, uh, we are qualified, so it was good for us.
Impel Wrocław pożegnał się z europejskimi rozgrywkami, ale Impelki walczą o Mistrzostwo Polski, natomiast w marcu rozpoczną swój udział w Pucharze Polski.
Już trzeba myśleć o lidze, o tym, co będzie nas, co nas spotka w najbliższych tygodniach. Już te podróże jakby europejskie mamy w tym sezonie za sobą. No i teraz fokus na, na, na ligę, na Puchar Polski. Będzie się też dużo działo w najbliższym czasie, także mamy, no, mamy nad czym pracować na pewno i będziemy pracować po to, żeby, żeby tutaj w tej lidze i w Pucharze Polski dojść jak najwyżej.
W tym sezonie już odpadłyśmy z tych rozgrywek międzynarodowych, więc lokalne podwórko jest do podbicia.
Ostatni set tego spotkania nie miał już większego znaczenia, na boisku pojawiły się zmienniczki najlepszej szóstki. Najbliższe spotkanie w ramach dwudziestej kolejki fazy zasadniczej w najbliższą sobotę dwudziestego siódmego lutego o godzinie siedemnastej. Wtedy też do hali Orbita przyjedzie zespół Legionovia Legionowo. Informacją ze świata sportu kończymy czwartkowe wydanie dziennika siedem jeden News. Kolejna porcja aktualności ze stolicy Dolnego Śląska już jutro w piątek, kwadrans po godzinie siedemnastej. W imieniu całego zespołu redakcyjnego dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do zobaczenia.